Cześć! Dzisiaj zrobimy sobie taki prosty eksperyment, e, mianowicie e, zaobserwujemy sobie zjawisko załamania światła. Mam tutaj przyszykowane dwie szklaneczki. E, do tej pierwszej, mniejszej, e, podłożymy jedną monetę, która nam powinna e, zniknąć, że tak powiem, pod wpływem wlania e, tutaj wody. Jak widać, moneta znajduje się tutaj. I teraz e, tutaj ładnie wlejemy wodę i zobaczymy, co się stanie. Hokus pokus, czary mary. I gdzie jest moneta? Monety, jak widać, nie ma. Dobra, wylejemy sobie tą wodę i wlejemy jeszcze raz pomału. Także wody nie ma, moneta już tutaj jest, jak widać. I teraz powolutku wlewamy wodę. I widzicie, jak znika. Także jest to właśnie zjawisko załamania światła. Ok, położymy sobie teraz więcej monet do tamtej większej szklaneczki. Ok, podłóżmy sobie tutaj większą ilość monet. Ale jestem bogaty. Dobra. I teraz podkładamy ładnie szklaneczkę większą. Monety są widoczne. Może bardziej tak. Ok. No i co? I wlejemy sobie teraz wody. Dobra, tyle starczy. Jak widać, monet już nie ma. Ok. Wylejmy tą wodę i zróbmy to jeszcze raz, ale właśnie pomału. Ok. I spójrzcie, jak stopniowo one znikają. Także tak jak mówię, fajny, prosty eksperyment. Możemy go sobie wykonywać do woli. Zjawisko załamania światła. Dziękuję Wam za uwagę i trzymajcie się. Do usłyszenia. Pozdrawiam serdecznie. Hej.